Witam wszystkich serdecznie, to kolejny odcinek moich testów. Była dosyć długa przerwa, ale to spowodowane jest tym, że za bardzo nie ma już co kręcić. Tutaj wszystko, co miałem w planie już nakręcić, już zostało zrealizowane, więc tak teraz sobie na spokojnie, nieregularnie będę wrzucał filmy. A tutaj dostałem właśnie prezent od, jak widzicie, lubelskich słoików, za co bardzo dziękuję. Pierwszym testowanym będzie sos O'Strawberry. Jak sami o nim piszą, to ostro multikulturowa, jednocześnie zaskakująco spójna fuzja smaków, słodkie, uprawiane w ekologicznym gospodarstwie truskawki w kooperacji z pochodzącymi z Karaibów, lecz uprawianymi w podlubelskiej biadaczce chili, doprawione nutką wanilii, czyli piekielne niebo w gębie. Skład tego sosu przedstawia się następująco. Papryczki chili, czyli w ten skład wśród tych papryczek są Bahamian Goat Pepper, Fatali Peach, Pink Tiger i Fantomas Multicolor. Truskawki, ocet jabłkowy bio, ocet balsamiczny, wanilia, przyprawy. Polecają właśnie, żeby spróbować go z deserami, lodami waniliowymi. Tak też właśnie zrobię. Mam tutaj od Milki lody waniliowe z czekoladą wanilia, vanilla and chocolate heart. Następny sos to już będą inne klimaty. Pozytywny ferment, ostry sos z kiszonych chili i pomidorów. No tak jak poprzednik to był ostry sos z chili i truskawek, także tutaj mamy zupełnie inne klimaty. To ostry, dość kwaśny, a jednocześnie odrobinę słodki sos stworzony na bazie fermentowanych papryczek chili i świeżych pomidorów. Już po pierwszej kropli da się poczuć charakterystyczny, lekko owocowy, słonawy smak kiszonych chili i niewybijającą się słodycz. Skład papryczki chili, w tym El Oro de Ecuador, Rocoto Brown, Scotch Bonnet, Peter Pepper, <laughs> ciekawe, Ghost Tiger, dalej pomidory, ocet jabłkowy bio, czosnek, sos sojowy, sól kłodawska, przyprawy. Nośnikiem będzie klasyka, czyli spaghetti z piccolo. Ok, zaczynamy z pierwszym w takim razie. Tutaj ocenię wrażenia zapachowe. Ok, sosik otwieramy. Słodko, słodko, wręcz truskawkowo-jogurtowo. Nawet jakby trochę taki kefir truskawkowy. Sprawdzam się, zawąchuję, czy jakieś nuty paprykowe w tym czuć. Wydaje mi się, że nie, bo jest w tym w tle jakaś inna nuta taka. Możliwe, że są papryki, ale to jest gdzieś, nie wiem, dosłownie 1/20 całego zapachu. Na pierwszym planie zapach kojarzący się z jakimś słodkim jogurtem, truskawkowym oczywiście, bądź też kefirem nieco. Kefirem. Każe czuć świeżą truskawkową słodycz, zapach zajebisty. Słuchajcie, mamy dużo. Trochę zaczyna to przypominać jakiś ketchup z majonezem <laughs> wizualnie. Taki trochę sos tysiąca wysp zaraz z tego chyba wyjdzie. <laughs> Dobrze, chyba tyle wystarczy, bo tutaj wręcz mi się nie zmieści. Ale te truskawki powinny z tym super smakować, słuchajcie. Tak się to prezentuje. No tutaj mam nadzieję, że w miarę dobrze wam to pokazuję, żeby zaraz nie spłynęło. Słuchajcie. O, tak to aż ten sos płynie tutaj, chce wypływać, ale nie, dobra, tyle wystarczy. <laughs> Dobra, próbujemy. O kurde, ostry. O.
Mocno ostry. Kawka. O. Smak paprykowy. No, czuję tą truskawkową słodycz, ale papryki też są wyczuwalne. Nawet chyba mocniej. Poszalałem chyba z tą ilością, ale wydawało mi się, że... Kurczę, nie mogę mówić. W każdym razie chodzi mi o to, że z taką ilością lodów myślałem, że taka ilość sosu będzie ok. Te truskawki zaczynają się wybijać, jak już się przywyknie do ostrości. No równie z tymi paprykami chyba czuję <coughs> ich smak. Ale ten sos jest mocny. Wrażenia smakowe bardzo pozytywne. Że na początku, tak jak mówiłem, te papryki jakby dominują, a potem te truskawki się jednak robią coraz bardziej wyraźne i można się nimi naprawdę cieszyć, ale sam sos to jest mocna rzecz. Dobrze, słuchajcie. Połowa lodów zjedzona. Lecimy za chwileczkę z łychą. Zostańcie ze mną. Dobra, dozuję go sobie. Teraz wam pokażę, ile go przydozowałem, że jest pełna łycha. Proszę bardzo, tak to wygląda. No jest pełna łyżeczka, tak się to prezentuje. Proszę bardzo. No to próbujemy. 3, 4. Słodki. Proszę, jakby jakieś takie pestki były. Poziomek mi się skojarzył, ale to będą truskawek. No, posmak papryk wchodzi. Mocny, pali. Język, gardło palą. To nie helikopter tutaj, to nie helikopter, ale widzicie, no coś muszę robić ręką, żeby odreagować tą ostrość. No, pięknie smak tych truskawek. Nie tak intensywny, jakby to może zapowiadał zapach, ale wyczuwalny, bardzo dobry. Może nawet nie tyle, że też intensywny, nie tak słodki, jakby zapowiadał zapach. Chociaż jestem po zjedzeniu dużej ilości lodów, więc to, że mogło mi otępić odczucia, mi się wydaje. Ale fajnie truskawkowy, jakiś taki truskawkowy jogurcik, jak najbardziej taki smak kojarzący się fajnie. Czuć na pewno truskawki, a jak już się przełknęło, to jest ta ostrość. Coraz bardziej płonie mi język, płonie mi gardło. No i to poczucie, już po przełknięciu troszeczkę jeszcze ten posmak tych truskawek został, ale no ustępował coraz bardziej odczuciu ostrości. Smak papryk chyba się pojawił na moment. Teraz tak nawet się zastanawiam, czy go odnotowałem, czy nie. Bo ta ostrość naprawdę uderza, uderza i robi swoje. Jest stabilna, już się chyba nie rozkręca bardziej w tym momencie, aczkolwiek czuję, że narastała. Bo teraz nawet jak mówię, to mówienie, wpuszczanie powietrza powinno powodować, że właśnie ta ostrość wzrasta. A tego nie ma. No to jesteśmy z powrotem po, minęły może tak z 5 minutek może minęło. Troszeczkę ochłonąłem, jeszcze nadal mnie pali język po poprzedniku. To czas na pozytywny ferment. Oczywiście wpierw oceniamy zapach. Jest już tu otwarty. Wstrząśnięty był.
Dobra, czuć te ogórki kiszone. Na pierwszy moment tak czułem taki jakby w ogóle prawie nic. Taki nie był intensywny, w zapachu nie wiedziałem, co powiedzieć, a to jest taki włoski sos na pizzę. Więc tak, jednak muszę powiedzieć, te ogórki najbardziej w tle. Przed nimi nawet wybija się taki jakby zapach pizza siciliana, takie włoskie klimaty trochę takich przypraw. I w tym jest jakby trochę takiej słodyczy, taki jakby słodki akcent wśród tych przypraw ja znajduję, ale na pierwszym planie taki zapach taki no, soku pomidorowego. Dorzucę też, myślę, równowartość 5 łyżeczek, mam nadzieję, że nie pożałuję, ale porcja jest spora, więc tak musi być dodane. Lecimy. No to dodajemy. Powiem Wam, że w tym momencie zacząłem czuć poprzednika na brzuchu. Jest niefajnie, jest niefajnie, zaczynam czuć go na brzuchu. Późno, pewnie dlatego, że te lody go zatrzymały. A tutaj nakładamy teraz równowartość 5, taką równowartość 5 łyżeczek. Tutaj postaram się tak obok siebie takie plamki zrobić. Obym tego nie pożałował, obym tego nie pożałował, słuchajcie. Konsystencja jest chyba taka nieco bardziej gęsta, bardziej zmielony chyba od poprzednika. Minimalnie, minimalnie mam takie wrażenie. Fajnie się go dozuje, nie ma problemów żadnych z tym. Okej, tak to wygląda z bliska, mam nadzieję, że widzicie, sos też spływa. Tak to wygląda. Zapach pomidorowy, no w sumie klimaty italiano do kuchni italiano jak najbardziej będą dodane, więc jak najbardziej się to zgadza. Okej, no to mam już tutaj rozmieszane, zabieramy się za jedzonko. Dodał akcent kwaśno-paprykowy w smaku. Czuję jakąś też taką pomidorową słodycz. Tylko ja nie wiem, czy to makaron daje od siebie, czy ten sosik, ale cholera, nie kojarzę raczej od Piccolo takich, aż takiej słodyczy, żeby kiedykolwiek była, więc może to sos. Ten kwasowo-paprykowy smak i ta słodycz działają na dwóch zupełnie oddzielnych planach. Na pewno jest, na ten moment mogę powiedzieć, że moim zdaniem jest słabszy od poprzednika, od O'Strawberry. Rozpala taką pieprzną ostrością, zaczyna rozpalać całą jamę ustną. Im dalej jem, tym bardziej przywykam do tej ostrości. A sam ten smak, który on daje, jakby gdzieś zaczyna ginąć, Piccolo zaczyna brać górę. Kwaśny akcent lekko dodaje, taki kwaskowy, który na początku, przy samym początku jedzenia wydawał mi się zbyt intensywny, przez to raczej nieprzyjemny, ale teraz jakby trochę osłabł i fajnie się komponuje nawet. Jak się przerwałem jedzenie, to się rozkręciło takiego poziomu, że zaraz nie będę mógł mówić. To już zaczyna dorównywać poprzednikowi, ale jak się je, to aż tak się tego nie odczuwa. Zjedzone, słuchajcie. O Jezu. Dobra, koniec końców to się rozwinął do takiego poziomu, że jest chyba mocniejszy od poprzednika. No nie, na początku się zapowiadało, że będzie lżejszy, <laughs> ale jest koniec końców. To jest właśnie fajne w ostrości. To nie są jakieś zawody, czy kto, że ma stać z kamienną twarzą i...
No reaction. Nie, dla mnie nie o to w tym chodzi. O to chodzi, żeby się bawić, żeby się śmiać, żeby też widzieć, co się dzieje. Nie o to chodzi, żeby być jakimś twardzielem. Oglądajcie sobie tych, którzy są twardzielami, a jak wam nie pasuje, to wcale nie musicie mnie... Jak komuś nie pasuje, to wcale nie musicie mnie oglądać, bo będę machał tymi łapami, jak mi się będzie podobało. Jak będę potrzebował, to będę machał łapami. O, tyle mam do powiedzenia. Troszeczkę teraz świruję. Wychodzą ze mnie takie prawdziwe emocje, a to dlatego, że ostrość potrafi działać też jak alkohol, wydobywa z człowieka, wiadomo. Czas najwyższy na łychę. No nie wiem, z 10 minut może było odpoczynku, tak mi się wydaje, nie wiem, troszeczkę straciłem rachubę. Przyznam, że ten mi troszeczkę tutaj dał popalić, naprawdę. Na szczęście na razie brzuch w miarę spokojny. No tak troszeczkę coś czuję na tym brzuchu, ale nie jakieś bóle, więc o tyle dobrze. Okej, chyba złapało już ostrość. Proszę bardzo, proszę bardzo, tak się to prezentuje, taka pełna łycha. Uhuhu. Może być srogo. No myślę, że będzie srogo. <gasps> Nie, bo to leci. Oj, słuchajcie, bo mi tu skapuje z tej łychy. Kurwa, biorę to szybciutko. O Jezu. Boże, jak sok pomidorowy. Nienawidzę soku pomidorowego. Ej, powiem wam, że w smaku, w zapachu tam był akcent tego soku pomidorowego i były też inne klimaty, ale tutaj w smaku sok pomidorowy. Tylko i wyłącznie. Więc jeśli ktoś kocha sok pomidorowy, to ja z całego serca polecam, bo tutaj udało mi się w ostrym sosie, coś czego jeszcze, z czym się jeszcze nie spotkałem, odtworzyć smak soku pomidorowego, ale ja niestety, no, być może wiecie o tym, bo nie wspominałem o tym już, mi się wydaje nieraz, no soku pomidorowego niestety nie cierpię. Jest to chyba najgorszy napój, jaki mogę sobie wyobrazić dla mnie, więc no tutaj akurat no nie mój klimat totalnie. O Jezu, ale naprawdę jestem pod wrażeniem, że w sosie ostrym udało się klimat ostrego soku. Przepraszam, <laughs> klimat soku pomidorowego stworzyć. Co do ostrości, to chyba sami widzicie, że tak trochę w miarę wytrzymuję. Czuję, że stopniowo rozpala się, rozprzestrzenia na całym języku zwłaszcza. Przechodzi teraz na gardło. Także działamy tutaj już z podsumowaniem na sam koniec. Słuchajcie, powiem tak. Oceny w SHU nie wydam. Może jak, dobra, powiem, że obu bym dał po kilkadziesiąt tysięcy SHU. Gdzieś w tych rejonach, żebyście mieli tą świadomość, że to nie jest tam na przykład 10 tysięcy, czy tam kilkanaście, no nie? Więc kilkadziesiąt. Bo one, no mi dały popalić. Mi dały popalić. Ale jak widzicie, tutaj siedzę w miarę i się trzymam, mimo że jestem zasmarkany i w sumie gardło i język mam znieczulone. Więc dały tutaj popalić. Cóż o nich bym mógł powiedzieć?
Smakowo O'Strawberry jest super, bo naprawdę czuć fajnie te truskawki. Może nieco brakuje im słodyczy takiej pełniejszej, którą zapowiada zapach, ale te truskawki jak najbardziej są wyczuwalne, a przy tym sosik daje kopa, więc z całego serca tutaj polecam. Naprawdę to mi się bardzo, bardzo podoba. Tutaj naprawdę i zapachowo, i smakowo, i ostrościowo, słuchajcie, robi idealną robotę. Jak ktoś lubi słodkie klimaty, takie owocowe właśnie. Pozytywny ferment. No, zapach zapowiada o wiele bardziej bogatsze tutaj klimaty smakowe niż się można spodziewać. No ja nie mogę go osobiście o nim powiedzieć coś dobrego, no bo nie trawię soku pomidorowego. On smakuje zupełnie jak sok pomidorowy, bezpośrednio z łyżeczki. W nośniku jakby była taka, w tym piccolo była taka jakby nuta kwasu, której nie czułem po przybraniu z łyżeczki, więc możliwe, że przy eksperymentowaniu z różnymi daniami on jakieś tutaj inne walory swoje wydobędzie. Warto dać mu szansę. I jak ktoś lubi sok pomidorowy, to ja polecam. To jak najbardziej polecam, bo to jest mega podobne do soku pomidorowego. A i też potrafi tutaj przypalić. Oba przypalają i ta ostrość od nich działa w różne sposoby, ale nie będę już tutaj się na ten temat rozgadywał. Każdy niech najlepiej sprawdzi na własny język. Link do tutaj <coughs> obu sosów do zakupienia, mam nadzieję, uda mi się go zamieścić tutaj w opisie. Polecam, ja dziękuję lubelskim słoikom za przysłanie, za dostarczenie mi ich, a z Wami widzę się, no, odwołując się do słów, które padały na początku filmu, no nie wiem, kiedy się z Wami widzę. Jak coś tutaj uda mi się nakręcić, to po prostu pojawi się na kanale jakieś tam pomysły. Oczywiście są, ale w moment nie chcę nic zdradzać, bo to będą takie nieco bardziej zmodyfikowane, żeby to nie było zawsze u mnie tylko w pokoju kręcone, więc tutaj troszeczkę ciężko mi powiedzieć, kiedy się uda te pomysły zrealizować. Tyle mogę Wam powiedzieć, więc widzimy się nie wiadomo kiedy. See ya!